E, witam serdecznie z tej strony R C i witam, znowu witam w następnym odcinku Rise of the Tomb Raider. Tak, dowiedzieliśmy się, że to Jacob jest tym e, nieśmiertelnym, jakby można to rzec, człowiekiem, tym prorokiem. No i teraz tak naprawdę rozpoczy- będzie się rozpoczynać kolejna walka z, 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 z trójcą planetarium. Gdzie my tu jesteśmy? O kurde. Gdzie my się znajdujemy? Wspinaczka przy użyciu szerokich strzał. Pojedyncza strzała może wbić się. Ach, hi, hi, ochu. Źle to zrobiłem. Mniej więcej coś w tym stylu. Czy najwyżej jeszcze tam. Wykorzystamy. No i tu oczywiście gdzieś. Chociaż, aha. Coś w tym. Tak, to działa. Aby tyle wiem. Uj, tu to samo. Oczywiście na szczęście strzał nie tracimy tu. Teraz biegniemy, odkryto nowy obóz. Zobaczymy, bo umiejętność mamy.
I just have to catch my breath for a moment. This place, Kitezh, Jacob, the Deathless Ones. I've been running so fast for so long, I haven't stopped to acknowledge the simple fact that all of this is real. A part of me can't believe it. But I know Jacob was telling the truth. Whatever made him is here, and I'm going to find it before Trinity. I only wish Dad was alive to share in this discovery.
Co tu szybko możemy wziąć nam dosyć e, potrzebnego.
Hmm, hmm. No, ja bym chyba jednak e, to od razu miał. Skuteczny zabójca. Zobaczymy, co przy broni możemy wykorzystać. Czy mamy... Nie, mamy za mało materiałów. Aczkolwiek właśnie przy pistolecie szybkostrzelność możemy mieć. No i tak naprawdę na tym się to skończy. Dobra, idziemy e, dalej. Uuu, tylko gdzie my musimy iść? Gdzie my musimy? Chyba tu.
Amazing.
Wow, ho, ho.
Jacob, I'm heading in. What will I find down here?
My people haven't been down there since we sealed it off, centuries ago. But it should be safe, at least until you make it past the orrery.
Was it part of the observatory?
It was built by my astronomers, before the Deathless buried the old city. You'll need to use it to open the entrance to Kitezh.
Dobrze wiedzieć. Aczkolwiek na pewno trzeba się przygotować. Coś... Coś tu się może stać? Dobre pytanie. Na pewno musimy tu przejść i iść niżej. Uhuhu. Nie dosyć, że mi tutaj... Uhu, ale wysoko, wysoko. A tu możemy... Nie. O! Auć. Użyj planetarium, aby otworzyć wejście do Kitieżu.
It's extraordinary.
Wow. Faktycznie jest to
Let's see how this thing works.
Na pewno będzie trzeba w coś strzelać z łuku. Aczkolwiek jak na razie musimy przemyśleć, co w ogóle mamy zrobić. Co my mamy tu zrobić, żeby cokolwiek nam poszło. Powiem wam, nie pochwaliłem ani jednym jeszcze odcinku jakże świetnej oprawy dźwiękowej. No i co teraz? Teraz co? Kurde, właśnie dobre pytanie. Co teraz? Możemy na tym stanąć, rozumiem. Okej. Jeżeli wejdziemy sobie na to i obudzimy sobie to na przykład, tak? Pyk. Tylko nie będziemy potrafili... Aha, kurde. Tu, tu, tu. A nie, to nie. Tu też nic. I to też jest nam nie do wykorzystania. No to popsułem. Powiem tylko tyle, że chyba popsułem, popsułem całość, bo powinniśmy tam. No właśnie. Au. A że ci w tym obserwatorium nie bali się nie, w ogóle w ten sposób to wykorzystywać? Na takiej wysokości, naprawdę? O! Jej, uuu! Pięknie, pięknie, o! Ależ wspaniale, tylko że... Tylko że właśnie. Jeszcze to. Czyli wracamy do punktu wyjścia. Tutaj. Obracamy tym, abyśmy mogli się wspiąć później. O, jeszcze raz będę musiał to pociągnąć.
Dokładnie tak. No, mniej więcej. Jej! Ała! Mogli akurat tychże dźwięków nie, nie dawać nam do użytku. Au. Aż mnie po prostu zabolało to. A, jeszcze jedna. Oż ty. Jeszcze jedna strzała. Dobra. Teraz tak, tu wchodzimy. No i tu. O, dokładnie tak. O to nam chodzi. I jak jej to się udało, to ja nie wiem. No, nie ma tak ich um, <laughs> wręcz okradać. Aby wejść w interakcję, czyli to teraz ściągnęliśmy sobie jakby do siebie, a może powinniśmy to ciut chwilkę. Nie powinniśmy to ciut wrócić? Możliwe. Aczkolwiek nie dam głowy, ale ładnie sam pomysł rozmyślany jest znakomicie. Tam jednak mamy coś jeszcze do odczytania.
The Mongols destroyed everything and the city sank beneath the ice.
Wszystko zostało pod lodem pogrzebane. No i co? I tutaj to samo chyba robimy.
Jacob's people were ahead of their time. <sighs> Watch your step, Lara.
Czyli rozumiem, że my teraz w tej chwili mamy wziąć i coś tu robić? Nie do końca czaję. Czy coś tutaj jest do przejścia?
Just got to make it to the top now. Got to time it just right.
Aha. Czyli teraz mamy tylko wejść w, na górę. Kurde. Nie, nie, nie. Ła, Bardziej to mnie chyba boli w tych uszach sam ten dźwięk takiego trzaskania o ten. E, trzaskania Lary o... Nie, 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 nie. O jakieś skały. Tak. Aczkolwiek nie wiem, czy na pewno człowiek jeszcze w tym momencie potrafiłby jakiekolwiek słowo z siebie o, wydusić. Chyba nie. Kurde! Też muszę się od czasu do czasu napić! Naciśnij Shift, aby biec. No właśnie to zazwyczaj wciskam. Bo jednak jest to dosyć potrzebna nam opcja. To było ciut dziwne, bo za każdym razem szło podskakiwać i bez problemu z tego korzystać. O. Tak. I teraz dokładnie mieliśmy to wykorzystać. Teraz mamy szansę, żeby z tego... Nie! O, Laro! Oj, Laro, Laro.
No. Już ładnie, spokojnie za pierwszym razem to idzie zrobić. Zrobić. Op. Jest, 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 jest. U.
Patience, Lara. Now!
Aha! Cierpliwości i teraz. Jo, no! O. Aha, i teraz mamy tylko jeszcze na to wejść. Się rozumie. O. Dokładnie tak. I co teraz? Panno Laro? A nie. Tu. No to chyba tylko i wyłącznie tu, nie? O. Silna kobieta. Ale nie wierzę w to. Jak to w ogóle jest napędzane? Jakiś kołowrotek widoczny jest u góry. A tu możemy chyba się czegoś nauczyć, co? Tak przynajmniej było w jednym z odcinków wcześniejszych, o wiele wcześniejszych chyba.
Codex. This one speaks of the advanced archery skills developed in Byzantium.
No właśnie. Klasa strzelecka. Zwiększa do trzech liczbę strzał, które można szybko wystrzelić bez dobierania z e, kołczanu. Fajnie, tylko gdybym jeszcze to wiedział, jak to się robi. Git. No nic. Tutaj. E, nie? Nie to?
Just got to make it to the top now.
A!
Got to time it just right.
O! Tu nie, tu nie, tu nie, nie, nie.
No to co my możemy tu... O, teraz poszło. No. Dziwne to było. O! O kur... Aha! Możemy tak... Hop. I hop. Uuu, ale daleki skok.
Bells. The old city is close.
Tylko jakim cudem dzwony dzwonią?
Lara, we're on the mountain above the glacier.
Can you see Trinity?
Yes, they're beginning their operation.
I'm entering the old city now. Listen, Sophia, don't attack them too soon.
We'll give it some time. I'll contact you again soon.
Spoko. Mają się z nami później skontaktować. Wow. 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 Gdzie my tu jesteśmy? Eh, aha. Do góry. A, nie po lodowcu. O kurde. Nie gadajcie mi, że to są... Kurde. Nie wierzę. Serio? O matko. Jau. No tak w ostatniej chwili przetrwać.
Powiem tak, Lara ma mnóstwo szczęścia. Znowu ich słychać? Coś tu było. Coś tu było.
Θα έρθουν από τον πάγο από ψηλά. Βαδίζουνε προς την καρδιά της πόλης. Εκεί θα συναντήσουμε τους υπολείπους και θα βάψουμε την πόλη με το αίμα των ερετικών. Τώρα,
Co to są w ogóle za stwory?
είστε οι υπερασπιστές αυτής της πόλης, αλλά και της πηγής. Όποιος είστε στο Κιτές, δεν θα πέσει.
Ale przynajmniej tyle, że mamy tu w końcu jakiś obóz. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie i wow. Tu się coś wow wydarzy. Tak. Tu się na pewno coś wydarzy. No ale zobaczymy dopiero w następnym odcinku. Ja serdecznie jeszcze raz znowu dziękuję. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.